Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę.
Gdzie jest Aleksja? Pchli targ jest już otwarty od godziny.
A co jak ktoś kupi przed nami tamtą obróżkę, którą widziałyśmy?
Cześć! Skąd ten pośpiech? Ten pchlitarg to i tak żenada. No a ja znam kogoś, kto pracuje na o wiele lepszym.
O, skąd u ciebie tyle jadu?
Cóż, po prostu nie chce mi się już iść.
Mogłaś nam powiedzieć, czekałyśmy tu przez pół godziny.
Nie róbcie dramy. A teraz wybaczcie.
A teraz idziesz sobie do salonu? Miałyśmy przecież iść na pchli targ. Co jej się stało? Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody. VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love VIP Pets!
Koniec marudzenia.
Kiedy będzie moja kolej?
Cierpliwości, zdążymy obsłużyć każdą z was.
Serio? Bo w tym tempie wątpię.
Dlaczego tak mówisz?
Bo się strasznie ślamazarzysz.
Cóż, nawet jeśli to prawda, to nie musisz być aż tak opryskliwa.
Nie będę opryskliwa, jeśli będziecie pracować sprawniej.
Wybacz, Aleksjo, ale zmuszasz mnie do użycia swojej super odżywki na wredne odzywki.
O, co to za paskudztwo? Cuchnie gorzej niż... Co to było?
Odżywka! Od teraz, gdy znowu będziesz nieuprzejmą marudą, zagłuszy cię brzęczyk.
Tak nie można!
Aleksja, weź przestań!
Wiecie co? Może ja jestem marudą, ale wy jesteście bandą sadystów!
To czaderska obróżka.
Tak, szkoda, że mieli tylko jedną.
Ale miałyśmy się nią dzielić, prawda?
No właśnie.
Powinnyśmy losować. Niech ktoś inny ją ubierze.
Nie przeszkadza mi to, mogę być ostatnia.
Subcio, to teraz Gwen, zdejmij ją, żebyśmy mogły wylosować. Ha? Gdzie ją wcięło?
Nic się nie stało. Pewnie przyniesie ją na losowanie jutro.
Następnego ranka.
Juhu! Cześć wszystkim!
Gotowe na losowanie? Kto dzisiaj <laughs> dostanie obróżkę?
Zaczekajcie. Ja chciałam właśnie z wami o niej porozmawiać. Postanowiłam ją zatrzymać.
Co?
Jest mi bardziej potrzebna niż wam. Na moje koncerty. Pasuje mi wprost idealnie. Znajdziemy inną do dzielenia.
To niesprawiedliwe!
Wspólnie kupiłyśmy tę obróżkę.
Jeny, ale samolubna małpa!
Juliet, no wiesz? Gwen, podaj mi proszę tę obrożę. Będę wam ją przydzielał po kolei. I jak znowu będziecie tak nieuprzejme, to każdą potraktuję moją super odżywką przeciw odzywkom.
Proszę, tylko nie ta odżywka!
O nie, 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 tylko nie te piski!
Dobrze się wczoraj bawiłyście? Nie powiedziałabym. Poszłyśmy na pchli targ, ale została tylko jedna obróżka. I wywiązała się drama. Cóż, u mnie też nie jest różowo. Za każdym razem, gdy tylko marudzę, odzywa się to brzęczenie. Błagam, pomóżcie, to jakaś katorga. Dziewczyny, chyba wiem, jak możemy pomóc Aleksji. Chodźmy na plażę, zaraz wam wytłumaczę. Dziewczyny? Fabio? Fabio? Chyba nikogo tutaj nie ma. Obróżka! Super! Dobrze, słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać. Musimy pomóc Aleksji zmienić swoje nastawienie.
Tak, przez stres końcówki mi się już nie rozdwajają, a roztrajają.
Myślę, że powinnyśmy pomóc jej znajdować pozytywy nawet w najbardziej irytujących sytuacjach. Dobra, mózgownicę w ruch.
Pomyślmy, może kiedy ktoś się dla niej strasznie ślamazarzy, niech pomyśli o tym, że się bardziej stara.
Właśnie o to mi chodziło. Co jeszcze?
Tak, a złość piękności szkodzi.
Super! Zadzwońmy do Aleksji.
No cześć, Aleksja. Wysyłamy ci rzeczy, o których możesz myśleć, gdy zaczynasz się denerwować. Lecą w wiadomości.
<gasps> Powoli, ale starannie. Złość piękności szkodzi? <laughs> I o to chodzi! A moje włosy przestały na mnie krzyczeć. Dziękuję!
No, problem Aleksji rozwiązany. No to kto dzisiaj weźmie obróżkę?
Co się stało?
Obroża zaginęła. Ktoś ją zabrał i musiał użyć tajnego przejścia. Mam tylko jedną podejrzaną.
Aleksja zabrała obrożę po tym, jak jej pomogłyśmy?
Jak co zrobiłyście?
Ależ nic! Zupełnie! Dlaczego jest aż taka nieprzyjemna?
Czemu zmieniła się na gorsze?
A to co? Cześć wam! Podobają się wam obróżki? Pamiętacie, jak mówiłam, że znam kogoś, kto pracuje na pchlim targu? Więc dałam mu obrożę i zrobił każdej z nas taką samą, tylko w naszych ulubionych kolorach. Teraz nie musimy się już kłócić. Jeśli tylko pozwolicie, muszę jeszcze coś załatwić.
O.
Creative Style!
Jest cudna!
Żegnamy odżywkę. Czy mogę ci zaufać? I nie będziesz już taka nieuprzejma?
Tak, możesz. Od tego brzęczenia aż mi ciepło na duszy.
<laughs> A niedzielenie się obrożą było zupełnie nieuprzejme.
O nie, to brzęczyk! Jesteś pewna, że to nie podpada pod narzekanie na siebie?
Nie, to tylko przyznanie się do błędu. Ale was nabrałam.
I love VIP Pets!
Dobry wieczór, moi fani! Jedno z najfajniejszych świąt jest już tuż za naszym rogiem. Halloween! Uuu, yeah! Noc, w którą duchy zstępują na ziemię. No i to genialna okazja na spędzenie czasu z naszymi psiapsiłami. No i jeszcze objedzenie się słodyczami. Bawcie się dobrze! Pa i łup!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni.
Ten włos to sztos! I love VIP Pets!
Halloweenowe strachy!
Coś mi się zdaje, że tym skrótem szybciej dojdę do galerii. O? No już, Lady Gigi, to tylko mroczna, straszna uliczka. Potwory nie istnieją. Musi dać się to wytłumaczyć. No po prostu musi. Co za koszmar. Ten potwór był okropny, aż mi włosy dęba stanęły. Dobrze, że to był tylko zły sen. Pora przywitać się z obserwującymi. Czyli to nie był wcale sen? No i co ja mam teraz z tym zrobić?
Halloween! Moje ulubione święto! Dynie, cuksy i horrory! W tym roku planuję dostać nagrodę za najlepsze dekoracje w Central Pet. Te dynie zmienią salon w najprawdziwszy dom strachu. <laughs> To pójdę po resztę durnostojek.
Ha?
Te dynie są już przejrzałe. Zaraz zgniją. Wpadłam na pomysł. Cześć, Juliette! Możesz mi coś poradzić? Wiesz, co mogę zrobić ze stertą zbyt dojrzałych dyń?
Dżem! Na całą zimę!
Doskonały pomysł, Juliette! Zajrzyj później do salonu, a dostaniesz słoik.
Dziękuję!
Do zobaczenia!
Nawet jeśli to był potwór,
Na pewno był! No spójrz na mnie!
to i tak możesz iść na zakupy, bo potwory nie pokazują się za dnia.
A co jak ten? Tak!
Jeśli się pojawi, to wiesz, masz przyjaciółki, które obgryzą mu łydki.
Co ja bym bez was zrobiła?
Spójrz, co znalazłam, Lady Zizi. W tej chustce będzie ci do pyszczka.
Wygląda wspaniale!
Dzięki, ale do was się nawet nie umywam.
Ale to tylko dlatego, że nie zdążyłaś zrobić sobie makijażu.
Chodźmy zapolować na potwora! Dalej, dziewczyny!
Tak, jasne. Idziemy.
Dobra, to teraz najważniejsza część. <laughs> Moje dniuśki!
Zobacz, wujku, zrobiłam pyszny dżem z twoich dyń, żeby nam się nie zepsuły.
Że jak? Kupiłem je do dekoracji! To katastrofa! A to były ostatnie, jakie mieli! Auć! Mój paluch!
Oj, chciałam tylko trochę pomóc.
Tędy, za mną, dziewczyny! Stał na tym pudełku, stał na tym pudełku, stał na...
Dobrze, Lady Gigi. Wdech i wydech.
Patrz, to Lady Gigi. Przywitajmy się z nią.
O nie, moje fanki nie mogą mnie tak zobaczyć.
Uwielbiamy cię! Tak! Czemu uciekła? Nie martw się, wiem, co zrobimy. Pójdziesz z nami zjeść trochę dżemu.
Czemu? Ale jak to ma niby pomóc z moimi włosami? O, czekajcie! Fabio? Fabio!
Zasmuciło go, że zrobiłam z nich dżem, bo kupił je dla dekoracji. Nie wiem, co robić. Chyba mam pomysł.
O, mój pomysł z dyniami to katastrofa!
Cześć, Fabio.
Katastrofa! Fryzurka nie dopisuje. Cóż, tej katastrofie umiem zaradzić.
I jeszcze odrobina magii.
Shopping style! Doskonała stylówka na halloweenowe zakupy.
O, Halloween! A ja nie mam dniusiek!
Wiesz, mam dla ciebie niespodziankę. Upiekłyśmy pyszne ciasteczka z dyniowym dżemem.
Wow! Te są nie tylko ozdobą, ale też super jedzeniem. Na bank zrobią furorę!
Gdy Fabio zrobił mi fryzurę, uznałam, że po zakupach rozwiążemy potworną zagadkę.
Tak! Ten makijaż dodaje ci sporo animuszu. Wuf, wuf.
<laughs> Uwielbiam wieczorne shoppingi z psiapsiłami.
A jeśli potwór istnieje, to my go przestraszymy.
Dobry wieczór, moi fani! Już do was wróciłam i lecę na zakupy. Dzisiaj żaden potwór mnie... Nie. Nie jedz mnie! Zatrujesz się brokatem!
Lady Gigi, to tylko dmuchany ludek reklamujący galerię.
A, widzicie, kochani? Potwory nie istnieją.
I love it best!
<laughs> Niedługo się zobaczymy.
Nie chcę się rozłączać. Serio? Odwiedzasz Glam City?
Tak, przyjechałem wczoraj.
Stęskniłam się za tobą, przyjacielu.
Może pójdziemy obejrzeć film, jak zawsze.
Ty przynieś picie, a ja wezmę popcorn i cuksy i ciastka.
Może nie przesadzajmy, jak to mamy w zwyczaju.
Chciałbyś? <laughs>
<laughs>
Dajesz, Taylor! Wow, ale ekstra! Nagram w zwolnionym tempie.
Hej, spójrzcie, kto idzie! Wyglądasz na wesołą. Dostałaś nowy szampon do włosów?
Lepiej! Mój super przyjaciel przyjechał na parę dni mnie odwiedzić.
A, świetnie!
Możemy go poznać?
Sorka, nie dzisiaj. Muszę zrobić zakupy na później. Idziemy do kina.
Możemy dołączyć?
Spójrzmy, spójrzmy.
Juliet?
Deserowe psie chrupki, kurczaczkowe pyszne ciasteczka.
To możemy?
Tak, tego dwie paczki.
Juliet jest w trybie zakupowym.
A? Ach.
No i popcorn! Ha, to najważniejsze.
Ach.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love VIP Pets!
Słodka fryzurka.
Mama mia! Pełno durupieci! Czemu twój wujek tego nie wyrzuci?
Sama nie wiem, ale powiem ci, że dzisiaj jestem mu za to naprawdę wdzięczna. Tylko spójrz, wynajdę coś super genialnego na lekcję techniki. Chcesz mi pomóc?
Jasne!
Tylko nie zapomnijcie po sobie posprzątać.
Chyba mnie ciutek poniosło.
A to co? Popcorn? Cukierki? Kurier musiał się pomylić. Niczego nie jedz, Juliet, dobra? Zaraz wracam.
Muszę się pośpieszyć, zanim mój człowiek wróci. W tym tempie to nigdy nie zdążę. To w drogę! Au! O nie! Nie mogę się tak pokazać!
403, 404, 405, 406.
Dawaj, Taylor, zaraz pobijesz rekord.
Przyjaciel Juliet pewnie tak nie umie.
Dziewczyny, dziewczyny, pomóżcie, błagam!
Nie! Brakowało mi tylko jednego!
Co się stało, Juliet? Nie dam rady ich zdjąć. A twój super przyjaciel ci nie pomoże? Hej, dlaczego się gniewacie?
Bo nie zaprosiłaś nas do kina, by poznać tego przyjaciela.
Chciałam, żebyśmy byli sami, bo mamy czas dla siebie tylko dziś po południu. Rozumiemy, ale chciałyśmy chociaż powiedzieć cześć. Dobrze, powiecie, ale najpierw moje włosy.
Okej, umowa stoi.
Auć, au! Ostrożnie, te różowe kleją się najbardziej.
Sorka!
Tego nie da się zdjąć.
Hej, wpadłam na pomysł.
To tutaj, a to tam. No dobra, Kiara, gotowe.
Równowaga i idealna harmonia barw. DJ Tan na bank spodoba się ten kolor.
A teraz wypróbujemy moją super ekstraśną lokówę. O!
O, o! O, o! O!
Wybacz, wujku, za dużo mocy, prawda?
Nic nie szkodzi. Na szczęście mam refleks tygrysa.
A! Kiara! W sumie to ładnie ci w tym kolorze.
A co jak nie będą w stanie go usunąć?
Na pewno im się uda. Weź głęboki oddech i skup się na pozytywach.
Fabia i Fabio zawsze coś mądrego poradzą.
Uwiną się z tym lizakiem w trymiga.
To niemożliwe! Spróbowałem już wszystkiego.
To teraz ja. Wprowadziłam poprawki i na pełnej mocy na pewno się rozpuści.
O! Wiesz, to może nie być najlepszy pomysł.
Wcale mnie to nie obchodzi. Ryzykujemy. Auć! Udało się?
Cóż, lizak może nie puścił, ale zabłysnął. Wygląda jak ozdoba.
Co?
Juliet, nie widzę żadnego rozwiązania. Pora na ciachanie!
Moich włosów? Nie, nigdy! Wolę mieć lizaka na głowie.
Ha? Tak myślisz? <gasps> Wpadłem na świetny pomysł! Genialny!
Candy Style.
I voila!
O, jest cudownie!
Teraz wygląda, jakby tak miało być. Nie to, co ja.
Dobrze, no chodź. Twoja kolej na poprawki. Natchnęło mnie.
O nie! To mój przyjaciel! Muszę już iść, pa!
Pa, pa, Juliet!
Chcę zobaczyć tego przyjaciela!
Tak, chcę go poznać.
Na pewno jest miły.
Niech już przyjdzie! Hej, dziewczyny! Cicho tam!
Nie martw się, Juliet. Będziemy prawie tak cicho jak wsówka za komodą.
Ciszej bądźcie, VIP Pets! Gdzie mój przyjaciel?
Cześć, Juliet! Wreszcie się spotykamy!
Jesteśmy twoimi fankami! Wszędzie cię obserwujemy! Może chcesz teraz pójść z nami do kina?
To genialny pomysł! Będzie super fajnie!
Chciałabym, ale umówiłam się dzisiaj z przyjacielem.
Juliet? Czy to ty? Możesz mnie uwolnić? Założyły mi to i nie mogę zdjąć. Niczego nie widzę. O!
To wasze dzieło?
Widziałyśmy na Instapsiamie, że idziesz do kina i...
Ale nie możecie oślepiać mi przyjaciela kubłami popcornu.
Halo?
To słabe.
Poszłaś sobie? Juliet?
Mówiłam!
Przepraszamy, to był zły pomysł.
No dziewczyny, umówimy się i wtedy opowiem o moich stylówkach, z których jestem najbardziej dumna. Dobrze?
Dobrze! Uf, uf.
Tak, to wszystko bardzo miłe, ale komuś tu przyda się pomoc.
Halo? Jest tam kto? Pomożecie? Halo?
I love VIP Pets!